Kochani, jadę na kontrolę, słuchajcie, mam mega stresa. Kontrola miała być w poniedziałek, ale przełożyliśmy ją na e, piątek e, i powiem Wam, że mam stresa strasznego od miesiąca po prostu. E, chociaż o dziwo dzisiaj dobrze spałam, e, o czym nie mogę rzec przez ostatnie kilkanaście nocy, a dzień przed kontrolą, nie wiem, chyba spadła, padłam już ze zmęczenia. E, no, jest, jest, słuchajcie, nie, nie, to jest, nie wiem, to tego nawet się nie da wytłumaczyć. I proszę Was też tutaj z miejsca, po prostu z tego miejsca Was proszę o powstrzymanie się, bo jest kilka takich osób, które robi to po prostu namiętnie, mimo tego, że ja to w jakiś sposób tłumaczę. Żebyście nie robili, słuchajcie, jakiejś moich, e, jakiejś analizy psychologicznej i tutaj e, jakiejś tutaj stwierdzali u mnie depresji czy jakichś innych zaburzeń, e, bo jest to po pierwsze bardzo niegrzeczne, słuchajcie. E, po drugie e, to e, myślę, że to jest dobry czas, żeby Wam o tym powiedzieć. E, e, tak jak Wam nieraz wspominam i to jest chyba oczywiste, e, że jest to jakiś urywek z życia. On jest oczywiście prawdziwy, bo staram się, żeby wszystko, co ja Wam mówię i pokazuję, było jak najbardziej szczere i prawdziwe. Dlatego ja też nie ukrywam smutków, żalu, jakiegoś, jakichś łez, ponieważ nie robię ze swojego życia e, jakiejś parady radości i nie wiem czego. E, I tak jak większość ludzi mam e, gorsze i lepsze momenty, wzloty i upadki, e, więc proszę Was po prostu, żebyście się powstrzymali, bo e, ja wiem, że Wy tego nie piszecie, e, bo życzycie mi źle i robicie mi na złość, natomiast po prostu jest to niegrzeczne. Zrozumcie, że e, pisanie po parunastu minutach filmu, e, że ktoś, o jakie słońce, że ktoś ma depresję, nie jest... No nie jest w porządku po prostu, nie jest w porządku i jestem ciekawa, czy w normalnym życiu też tak szybko oceniacie ludzi, bo no nie wiem, jak wasze też życie wygląda, może jest różowo, słodko pierdzące, cudowne i wiecznie zacieszacie się. Ja, ja tak nie mam i ja uważam, że to jest normalne, że człowiek może się smucić, może mieć gorszy czas, może płakać i nie ma w tym nic złego. A tym bardziej, jeżeli staje w sytuacji, w której e, troszkę ważą się jego losy, troszkę waży się jego życie, ponieważ jak wiecie, kontrola na onkologii to, to jest niejako werdykt, e, jak dalej będzie wyglądać następnych kilka miesięcy naszego życia.
Halo?
No, cześć mamuś.
Cześć, Dziubek, cześć.
No, wszystko dobrze są, wyniki wyszły dobrze.
No. Ale przecież ty miałeś jedenastego.
No, to... No, ale przełożyli mi na dzisiaj, wiesz? Wczoraj dzwonili po południu, żebym przyjechała w piątek, no.
O,
Także to <clears throat> wszystko jest dobrze, klatka, brzuch, miednica, wszystko czyste.
no, no, bym krzyknęła, ale jestem akurat w Bartku.
Krzycz! Krzycz! <laughs> No. <laughs>
Muszę wyjść, cieszę się bardzo, Boże, bardzo, bardzo się cieszę.
Ja też po prostu takiego miałam stres.
Aż mnie po prostu, ja tak się bałam tego jedenastego, mówię, może Paweł przyjedzie, to, to trochę <clears throat> rozładuje, nie? Może nie będzie tak człowiek myślał, nie?
No.
Ale cieszę się tak bardzo. Tak się kocham.
No, ja też się cieszę. Kocham cię bardzo. Kocham cię.
O matko.
Miałam teraz
Ale to ty miałaś, miałaś tego, no wyszłam już na... Matko, ale ty miałaś tomografię, tak?
tomografię, no, klatka, brzuch i miednica.
Klatka, brzuch i miednica.
No.
O matko, i wszystko wyszło dobrze.
Wszystko dobrze, no. Na szczęście, bo takiego miałam stresa, mówię ci jakieś, mówię, kurde, tak się bałam, że coś jakieś takie, no, ale ten, no, ale wszystko czyste, także Bogu dzięki, no.
Ach. To ty, to ty już jedziesz do domu, czy jesteś w domu?
Nie, jadę, dopiero wyszłam z onkologii, wiesz?
Mieszko?
No, cześć Pawełku, chciałam ci tylko powiedzieć, że jestem już po tomografii i że wszystko jest dobrze. Dobre są wyniki, wiesz?
Jezus, jak się cieszę, a już tak się... Ach, bardzo się cieszę, bardzo mocno się cieszę. Jezus, a ty tak, tak, tak to zrobiłaś tak niespodziewanie, że wiesz, się przejmowałem w poniedziałek, a, a, a ty dzisiaj miałaś, to ja myślałem,
No bo mi, prze... no, bo mi przełożyli, wiesz, wczoraj po południu mi przełożyli z poniedziałku na piątek, wiesz?
Jezu, a ja byłem przekonany, że no to super, bardzo dziękuję, że, się- że mi napisa- że mi powiedziałaś, że zadzwoniłaś.
No. A, <laughs> coś ty.
Mega się cieszę.
No, no, no.
Jezus, Jezus, jak się dobrze cieszę, matko.
<laughs> No, jedź tam bezpiecznie dzisiaj, nie?
Ale zimno, co? Gardło mnie boli. Normalnie. No jak zwykle w góry się ubrali jak jajeczka, kochani, witam Was serdecznie w takich oto pięknych okolicznościach górskich. Na razie nie widać, ale Wam potem pokażę. No, powiem Wam szczerze, że mm, już jestem po kontroli, co widzieliście na początku filmu. Tak troszkę dziwnie wyszło, ponieważ przełożyliśmy badanie na piątek. Miał być kontrola miała być w poniedziałek, no ale przełożyliśmy to na piątek, a ja miałam zaplanowany wyjazd na taką agroturystykę Cicha Woda. Przyjechaliśmy tutaj, że tak powiem, skorzystać z uroków i ja, żebym doszła do siebie po tym całym stresie i powiem Wam, że stałam dzisiaj z bólem gardła. Ja tak uważam, że organizm tak na stres niestety reaguje, że gdzieś no, często albo jesteśmy przeziębieni, albo właśnie jakiś ból gardła występuje. Patrzcie, jak podjada kurze dom. <laughs> Ale to wygląda cudnie. Alpaczki tu są. Tak, to jest taka agroturystyka, słuchajcie, e, no jakby to powiedzieć, porządna, czyli mamy e, wiejsko, <laughs> mamy też zwierzątka jakieś. Ostatnio jakbyśmy to nie było alpak. Gdzie są tym, co to jest? A to jakiś ten myszoskoczki, tak? Nie chcę go podgadać. Cześć! O, jaka śliczna myszka. A co ty tam masz? Co ty tam masz? <laughs> Ale słodka. Patrz, papata. Akurat nic, nic się nie bulwersuje. I co tu jeszcze mamy? Teraz wam pokażę. Traktor. Traktor i mamy kuliczki. Króliczki mamy śliczne. Fajna atrakcja dla dzieci, naprawdę. I mamy jeszcze dwa koty przez okienko patrzą. O, jakie fajne słodziaczki. Kici, kici, kici. No ale pogoda nam się udała. Słuchajcie, chociaż ja jestem tak po prostu jeszcze chyba nie doszłam do siebie. E, nie czuję się dzisiaj dobrze. Znaczy tak ogólnie fizycznie, e, mówię wam, zatoki, gardło mnie zaczęło boleć. Normalnie po prostu w zasadzie wczoraj już wieczorem tak czułam, że coś mi bierze. E, no ale nieważne. I co? Po imprezce? Powiem wam szczegółów, jakichś obrazeczków, jakichś dzbaneczków, jakichś takich e, no, fajnych rzeczy dziwnych porobionych. My jak byliśmy przedostatnio, właśnie poznaliśmy właściciela i on mówi, że on to lubi takie e, szukać na jakichś targach staroci różnych rzeczy, sklejać coś, e, przywieszać, robić. E, może później wam ponagrywam, ale naprawdę takie, takie drobiazgi, które tutaj tworzą e, po prostu całość.
I co, zmęczone?
Chodzenie daje. Jak człowiek nie ma takiego, wiesz, jak trybu regularnego.
My się przed chwilką, słuchajcie, w schronisku e, i powiem wam, dziaduwa totalna. E, po pierwsze, pomidorówka sam, koncentrat pomidorowy. Mm, sorry, ale gardło mi boli i mymlam mm, cukierka. E, herbat, e, herbata, wino takie robione własnoręcznie, e, czyli najtańsze wino słodkie z goździkami, e, taki siarkofrut totalny, obrzydliwe po prostu. Jedna ubikacja otwarta, bo pani, jak mi to dosłownie powiedziała, że nie ma kto sprzątać i otwiera tylko jedną. I do tego jeszcze pani schodziła, słuchajcie, z, e, no, schodziła z baru, e, więc cała kolejka, wszyscy czekali, pani zmywała i wracała. E, a całe schronisko pełne ludzi, naprawdę, po prostu, nie wiem, tam było może z pięćdziesiąt osób, e, także no, także <laughs> ogólnie e, wiem, że pewnie nie ma takiego ruchu, bo teraz jest weekend. Ja to muszę wszystko wytłumaczyć w internetach, bo zaraz mi ktoś napisze, że przecież, e, no właśnie, no ale z drugiej strony myślę, że mm, gdybym miała kogokolwiek choćby do pomocy, to jakoś by to szybciej szło i ludzie by nie wychodzili właśnie z kolejki zniecierpliwieni, że pani dziesięć minut nie ma, bo myje talerze. E, no, także nieważne. No ale nie przyjechaliśmy tutaj jeść ani pić, prawda? W ogóle strasznie dużo ludzi, naprawdę. Jestem po prostu pod wrażeniem, bo prawie jak na Krupówkach, naprawdę. Po prostu na szlaku jest multum, multum osób. To jest taki najprostszy, wiecie, szlak. Jest, jest bardzo dużo rodzin z dziećmi, nawet takimi malutkimi. No ale jest, jest tak gwarno, bym powiedziała, <laughs> na tym szlaku. Ale się fajnie cieszę, fajnie, że się przyszliśmy, chociaż czuję, że mnie coś rozkłada coraz bardziej, bo już z gardła przeszło też na katar. Jagoda, mam pytanie do ciebie, słuchaj, jak ty to wszystko wytrzymujesz?
Dajesz. Ale co?
No, ten całą e, e, sytuację rodzinną przed moją kontrolą, napięcie, nerwy.
Wiesz, to nie, że wytrzymuję, to jest po prostu, no, chcę starać wspierać, czasami to nie wychodzi najlepiej, ale no to jest dla nas bardzo ważny moment i też mnie to też stresuje, wiesz, kochanie.
Ale jestem taka straszna, taka zołza w tym czasie.
No, no nerwowa jesteś, jest kwestia. Dobra, teraz jesteśmy po kontroli, jest dobrze, to mogę powiedzieć, jesteś zołzą. <laughs> No.
No, jestem trochę, ale też trochę sobie wykorzystuję, bo wiem, że ty wiesz, że jestem przed kontrolą, to nie będziesz mi tak pyskować, więc ja tak trochę sobie wykorzystuję.
No. Aha. Aha, to, to dlatego tak.
<laughs> Nie, żartuję, ale nie, nie staram się być taka, nie gadaj, nie, nie ten.
<laughs>
Teraz nie wiem, bo przecież nie byłam taka nerwowa.
Nie, nie, nie.
Często właśnie dziewczyny też piszą, że, że też tak właśnie są takie mega napięte, nie? I takie nerwowość panuje w domu, nie? Ja tak mówię, staram się nad tym panować, ale czasami właśnie tak ten, gdzieś właśnie zamykam się, nie? Bo nie wiem, czy nie urwało.
No tak, zamykasz się. Ale pokaż, co jesteśmy w jakichś fajnych okolicach, jest wspaniale, teraz jest cudownie.
No.
Super.
Jest po kontroli, także fajnie. Boże, tak dobrze, bo normalnie to bym dopiero y, pojutrze miała badanie i pewnie bym ten cały wyjazd miała i tak do dupy i bym chodziła i bym a Dawid, a Dawid, a jak coś wyjdzie nie tak, to bym pewnie tak truła.
Właśnie.
Także teraz tak się mega cieszę, że nawet nie, nie umiem, nawet nie, no nie, jeszcze mi chyba te emocje mnie trzymają, także.
No, ta kopalnia wygląda tak jak konkretnie. To nie tak jak nasze, po prostu wyciaciane.
Trochę, nie?
No, to, to jest, a tutaj to tak jest jakby naprawdę wczoraj skończyłem wyrobek już, już pierwsza szkoda.
Oj! Żyjesz? O Jezus.
Ale teraz rozumiem, czemu te kaski takie są, wiesz, jak powieszone. Pierwsze zwężenie i już po prostu. No.
Oj. No, naprawdę.
No, mówię, jakby wczoraj skończyli wyrabiać, o tutaj przewodnik powiedział, że w dziewięćdziesiątym piątym ostatni wyrobek wyjechał.
No. O, wilgotno. Kochani, witam Was już w domu. Chciałam, żeby ten vlog się inaczej zakończył, natomiast e, pochorowałam się i już e, w momencie, kiedy był piątek, czyli z piątku na sobotę, już miałam, słuchajcie, takie, e, w nocy się obudziłam, już mnie gardło bolało, w sobotę byłam taka już bamątna, już się źle czułam, ale jeszcze jak przychodziłam tą sobotę, natomiast już wieczorem i w niedzielę rano czułam się fatalnie, bolały mnie mięśnie, stawy, głowa, wszystko. Mówię, Dawid, wracamy do domu, ja się muszę położyć, jestem tak strasznie zmęczona i wczoraj cały dzień, słuchajcie, przeleżałam w łóżku, e, patrząc po prostu w ścianę, naprawdę, nawet nie miałam siły nic oglądać, żadnych filmów e, i e, tak mi się wydaje, że, bo już dzisiaj jest naprawdę super, ale wydaje mi się, że organizm tak odreagował ten stres e, u mnie, zresztą ja zauważyłam, że zawsze jak ja się stresuję, to jestem chora. E, I powiem Wam, że strasznie ostatnie tygodnie, osta-, ostatnimi tygodni to, Boże, przepraszam Was, ostatnie tygodnie to był dla mnie bardzo duży stres, słuchajcie, bezsenne noce, ja miałam jakieś złe sny, jakieś koszmary, jakieś złe przeczucia i oczywiście starałam się nad tym panować, starałam się to odganiać, natomiast te myśli ciągle do mnie przychodziły, prawie, no nie wiem co, kilka razy w tygodniu śniło mi się, że mam przerzuty, że widzę ten obraz, wiecie, tej tomografii komputerowej i tam te płuca, ta wątroba. Naprawdę yy, widziałam po prostu, widziałam obraz, obrazy te diagno-, z, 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 no, z badania tomografii komputerowej i, yy, i wstawałam już taka nakręcona. Yy, no ciężkie to, ciężki to był dla mnie czas, nie wiem skąd takie złe przeczucie się we mnie urodziło. Myślę, że to spowodowane było też tym, że już dawno nie miałam kontroli, kiedyś tak ta kontrola była powiedzmy co trzy miesiące, to ym, jakaś taka czułam się zaopiekowana i miałam też takie poczucie, że no, nic się nie mogło takiego wydarzyć przez trzy miesiące pewnie, a tutaj już było, w lu-, w lutym miałam tomogra-, w lutym miałam rezonans i to tylko samej miednicy, no a teraz mamy październik, więc to tak trochę czasu minęło i jakoś tak to jeszcze miałam też taki incydent, ja oczywiście sprawdziłam to i byłam u lekarza, ale miałam też takie krwawienia, tak to można nazwać, w sierpniu E, oczywiście y, byłam, skonsultowałam to z lekarzem i jakby wszystko było w porządku, ale gdzieś to też w, w głowie u mnie siedziało. E, także cieszę się bardzo, słuchajcie, myślę, że właśnie jeszcze potrzebuję paru dni, żeby dojść do siebie, chociaż dzisiaj tak jest w ogóle super, bo wczoraj, mówię Wam, nie umiałam, nie umiałam po prostu wstać z łóżka i tak strasznie żałowałam, bo mówię, taka piękna pogoda, jeszcze mogliśmy iść na szlak, mogliśmy jeszcze zobaczyć tyle fajnych miejsc, ale myślę, że gdybym się naprawdę tak mega zmobilizowała i mega sprężyła i, i jednak poszła i chodziła wczoraj i zwiedzała, to bym była dzisiaj naprawdę mega chora. Także tak to jest, kochani. To jest też, myślę, ważna dla mnie, znaczy ja myślę, że ta sytuacja, która się wydarzyła teraz i teraz ta moja choroba po tym całym stresie, jakby to powiedzieć, umocniła mnie w przekonaniu, że chcę rozpocząć studia. To jest, no nie wiem, czy to nazwać w ogóle studiami, natomiast jest to taki kurs, który trwa dwa i pół roku z psychobiologii. Już to jest taki temat, który mnie od dawna, od dawna interesował, czyli to jest wpływ naszych emocji, naszych relacji właśnie na choroby. Że ja idę, słuchajcie, idę montować film dla Was, może będzie jeszcze właśnie dzisiaj, nie wiem, kiedy będziecie ten film oglądać. No i, i jeszcze muszę jechać do Krawcowej z materiałami, także, także trzeba dzisiaj, że tak powiem, no, już dzisiaj jestem na chodzie, bo wczoraj pewnie nie byłabym w stanie nic zrobić. Eee, dziękuję Wam, słuchajcie, przepraszam, bo jeszcze jednak jestem po prostu w innym świecie. Dziękuję Wam, słuchajcie, za wsparcie, za e, dobre słowa, dziękuję Wam, e, za, no po prostu dziękuję Wam, że tutaj jesteście ze mną i mnie wspieracie. E, ja, jeżeli mogę komukolwiek z Was e, pomóc, to zawsze piszcie, e, najlepiej na Instagramie, m, ponieważ ja e, tam e, na bieżąco Wam się po prostu nagrywam. I jest to dla mnie najłatwiejsza forma kontaktu z Wami. No, więc będzie mi miło, jak po prostu założycie Instagrama, jeżeli nie macie, albo mnie zaobserwujecie, bo tam jestem w stanie Wam po prostu no, przekazać jak najwięcej w jak najszybszym czasie, a u mnie z pisaniem jest mega, mega problem i czasami po prostu proszę tam koleżankę, żeby po prostu za mnie pisała, ale ona też nie zawsze ma czas. Także dobra, kochani, słuchajcie, kończę. Jeszcze raz ściskam mocno i słuchajcie, idę, bo jednak jeszcze jestem jakaś taka, wiecie, uh, jakby w innym świecie. No, także buziaczki. Mm.